No i mamy tą kobietę, która jest niepewna siebie, niepewna swojej kobiecości i co wtedy robią takie osoby? No działają różnie, w zależności od tego, jak horoskop urodzeniowy ich wygląda, albo jak wygląda ich portret tarotowy, albo można porównać to i to. Witam Was bardzo serdecznie w filmie dotyczącym portretu tarotowego. Dawno nie nagrywałam, ale jakiś czas temu jedna z moich widzek przypomniała mi o komentarzem pod jednym portretem tarotowym, że dobrze by było zacząć nagrywać. Trochę to minęło, musiało się odleżeć, musiało nabrać mocy prawnej. No więc przychodzę do Was dzisiaj z portretem tarotowym, ale chcę się zająć tylko jedną kwestią, czyli cesarzową w negatywie i Wenus w upadku. Nie powiem Wam, czy jest to portret tarotowy, z imienia i nazwiska nie nazwę tej osoby, to jest kobieta, młoda kobieta. Powiem Wam tylko, jaka jest data urodzenia, dwudziestego ósmego września dwa tysiące. I ta osoba to jest Polka, raczej to jest osoba z tego, jest znana z tego, że jest znana. I zainteresowała mnie ta osoba, bo już nawet jakiś czas temu, ponieważ był taki zgrzyt na linii właśnie ta kobieta z inną, już w takim wieku średnim, zasłużoną artystką. No i tak zaczęłam patrzeć na bohaterkę dzisiejszego naszego i mojego, nazwijmy to w cudzysłowie, wykładu, po, przez pryzmat właśnie portretu tarotowego. Od razu wpadło mi w oko bardzo dużo mm, poprawień jej urody, czyli e, jaka siła wewnętrzna musi tą panią pchać do tego, żeby ona sobie poprawiała urodę. E, więc obliczyłam portret tarotowy, e, spojrzałam na horoskop urodzeniowy. E, horoskop urodzeniowy jest, e, e, oczywiście godziny nie znamy, ale e, można spojrzeć tak ogólnie, jakie są aspekty, już nawet nie w domach. No i co odkryłam? Odkryłam, że taka kobieta, która ma Wenus w upadku i która ma w negatywie cesarzową, no właśnie jest, przynajmniej z wizerunku, taka, a nie inna. Czyli e, usta są bardzo duże, e, jest zbyt e, makijaż e, przesadzony, taki właściwie e, to nie jest niewidoczny makijaż, tylko to jest makijaż, który no, z daleka widać i który właściwie przesłania tą osobę, tak? Ja widzę, że tu się światło zmienia, ponieważ jest taka pogoda, wiecie, jak jest wiosną. Raz jest słońce, raz przychodzą chmury, jeszcze dzisiaj jest wietrznie, także raz będzie jasno, raz będzie ciemniej, na to nie mam wpływu.
E, e, I e, no, co ta osoba? E, nie wiem, co ta osoba sobą reprezentuje tak wewnętrznie. Na pewno w, jakiś, w jakimś sensie ma poukładane w głowie e, na, na swój własny sposób i na wiek, e, e, w jakim teraz e, się znajduje, ale e, sam wizerunek może odzwierciedlać, że em, ta cesarzowa w negatywie będzie grała w jej życiu dużą rolę i będzie to dla niej e, e, prawdopodobnie nie do przeskoczenia. Być może e, z wiekiem nie będzie mogła e, e, albo zrozumie, o co chodziło, albo nie będzie mogła pogodzić się z upływem lat. E, gdzie ona ma tą cesarzową w portrecie tarotowym? Ma oczywiście ją w karmie. E, I e, jak odrobić lekcję karmiczną, w tym wcieleniu również ma cesarzową. Ym, najsilniej ją warunkuje kapłanka. Na trzecim etapie życia również ma kapłankę. I ym, co jest jeszcze bardzo ważne, jak radzi sobie ze stresem, ma kartę śmierci. No i gdzie znajduje się w jej horoskopie Wenus? A propos tej cesarzowej, bo nie wiem, czy wiecie, ale cesarzowa w tarocie, zwłaszcza u Ridera Waite'a, ma symbol Wenus i ta Wenus rządzi znakiem byka i rządzi znakiem wagi. To znaczy, że to jest jej pole, to jest jej znak zodiaku, ona czuje się tam najlepiej, ona może się wyrażać najlepiej, najpełniej w tych znakach zodiaku. I w znakach opozycyjnych, czyli do wagi opozycją jest baran, a do, do byka opozycją jest skorpion. W znakach opozycyjnych ta Wenus jest na wygnaniu. To oznacza, że ma najdalej do siebie do domu, czyli sto osiemdziesiąt stopni na, na kole astrologicznym. Jest tak słaba, że musi się ratować jakimiś innymi sposobami, żeby podkreślać czy zawalczyć o swoją kobiecość. No i nasza bohaterka dzisiejszego filmu, gdzie ma tą Wenus w horoskopie urodzeniowym w Skorpionie, czyli na wygnaniu, w upadku. Wenus w Skorpionie archetypowo jest zachłanna, zazdrosna, przesadzona, ma przesadzone reakcje emocjonalne, ma Jest bardzo aktywna seksualnie, również manipuluje swoją seksualnością świat, otoczenie. No, ma zabarwienie skorpionowe. Oczywiście ja mówię tutaj o negatywach w kontekście tego portretu tarotowego, bo Wenus w Skorpionie też ma pozytywy, chociaż ona nie może się realizować tak w pełni, gdyby była w byku, czyli w swoim własnym władztwie, domicylu, inaczej rzecz mówiąc. I to naturalnie nie mogłaby się zachowywać, czyli nie byłaby pewna siebie. W, sko- w Skorpionie i w Baranie Wenus nie jest pewna siebie, nie jest pewna swojej kobiecości. I jako że bohaterka mojego tego filmu ma tą Wenus w Skorpionie, czyli na wygnaniu, i ma cesarzową w karmie i w odrobieniu lekcji karmicznej, to w jej w młodym wieku, to jest rocznik dwa tysiące, więc ona teraz ma dwadzieścia cztery lata, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, najpełniej realizują się w młodym wieku planety osobiste, czyli Mars, Wenus, Merkury. Słońce również, natomiast m-, y, y, młodzi ludzie realizują się poprzez te planety, natomiast wraz z wiekiem e, e, do głosu dochodzi zrozumienie na przykład Saturna, zwrócenie uwagi na inne planety, z-, e, e, zrozumienie, że muszę inaczej postępować, jeżeli mamy aspekt z Saturnem, mamy aspekt z planetami społecznymi albo z planetami em, pokoleniowymi, e, planety osobiste i Słońce, to z czasem dopiero przychodzi zrozumienie, że nasza droga e, czy postępowanie było zbyt e, e, idące na przykład nam na szkodę albo nie przynoszące e, e, jakichkolwiek e, profitów czy korzyści dla nas samych. No i dopiero z wiekiem przychodzi taka refleksja. Kiedy jesteśmy młodzi, wyrażamy w pełni te planety osobiste, czyli wyrażamy je archetypowo. I bohaterka mojego e, dzisiejszego filmu e, z datą urodzenia dwudziestego ósmego dziewiątego dwa tysiące wyraża tą Wenus w Skorpionie e, w pełni, czyli e, no i ta cesarzowa na ka- w karmie, czyli po prostu wizerunek, swój własny wizerunek. Już machnijmy ręką, w jakim domu u niej znajduje się ta Wenus w Skorpionie. Gdyby znajdowała się w pierwszym domu albo na ascendencie, to, to widzimy od razu, jak ta Wenus się realizuje, czyli zbyt duże usta, zrobione, yy, yy, zrobione, a nie naturalne, yy, przesadzony makijaż i właściwie taka chęć zwrócenia na siebie uwagi poprzez darcie kotów, mówiąc kolokwialnie, z innymi y, y, osobami, żeby siebie wypromować. Cesarzowa w karmie to y, w jej portrecie tarotowym prawdopodobnie przez całe życie będzie się przewijał ten temat y, Braku pewności siebie, braku pewności swojej własnej kobiecości. Czyli będziemy wszystko robili, albo ta osoba będzie robiła wszystko, żeby zachować jak najdłużej młodość, tym bardziej, że ona ma na pozycji radzenia sobie ze stresem kartę śmierci. Ta śmierć może się pozytywnie albo negatywnie realizować, ale ja Wam mówiłam przy okazji portretu tarot, nie portretu tarotowego, tylko opisu kartu śmie- karty śmierci, znajduje się na, w Arkanach Wielkich, że to są również operacje plastyczne, poprawianie swojej urody tak, także medycyną estetyczną. Więc w taki sposób tą wewnętrzny strach, wewnętrzną niepewność, wewnętrzny niepokój swój własny kobiecy, czy swojej własnej kobiecości ta bohaterka mojego filmu prawdopodobnie będzie rozładowywać niekończącymi się czy powtarzającymi się w kółko poprawieniami swojej urody. Notabene, jeżeli macie ochotę y, z, y, wiedzieć, jak wygląda Wasz portret tarotowy, analizę portretu tarotowego, zapraszam Was do opisu, tam y, znajdziecie informacje, jak możecie to uzyskać. Zapraszam Was również y, y, bardzo gorąco do wspierania mojego kanału, ponieważ ten portret tarotowy możecie otrzymać bardzo szybko. No i bohaterka naszego, naszego filmu, mojego filmu i mojego monologu będzie no, postępowała tak prawdopodobnie przez całe życie. Wtedy, kiedy zacznie na jej wizerunku widać, że czas upływa, czyli grawitacja zacznie działać albo zacznie działać no, zmniejszanie się kolagenu w skórze, hormony zaczną inaczej pracować, czyli estrogeny po prostu tak gdzieś od czterdziestego piątego, czterdziestego ósmego roku życia mniej są produkowane przez nasz organizm kobiecy. Wtedy skóra staje się bardziej sucha, bardziej więcej zmarszczek, tak, także ja prognozuję, że prawdopodobnie będąc w tym wieku będzie na siłę chciała ratować albo zatrzymać czas. Oczywiście to może być w karykaturalnych w tym wypadku, czy ukazać się w karykaturalnych w karykaturalnej formie, dlatego że już teraz w wieku dwudziestu czterech lat twarz tej osoby i prawdopodobnie również inne części ciała wyglądają przesadzon-, prze-, na przesadzone. Czyli podsumowując, cesarzowa w negatywie w portrecie tarotowym tak, u tej pani personalnie się realizuje oraz Wenus na wygnaniu w Skorpionie realizuje się tak, a nie inaczej, również wizerunkowo. No i mamy jeszcze tą cesarzową w negatywie I Wenus w upadku w Skorpionie, również twarz tych dwóch postaci, archetypów cesarzowej i Wenus, mamy również w tym, że bohaterka tego filmu wywołała awanturę o, nie wiem, czy większą rozpoznawalność, właściwie z zazdrości, to było z zazdrości, ja mogę stwierdzić, że to było z zazdrości, e, e, dlatego że inna kobieta ma już ugruntowaną pozycję e, jako artystka, e, e, jest rozpoznawalna, ale na to sama zapracowała i e, poprzez prawdopodobnie te, e, e, tą Wenus w upadku i cesarzową w negatywie bohaterka tego filmu chciała podreperować swoją pewność siebie, no i przy okazji się wypromować, bo co, co działa na wypromowanie? Zawsze działa jakaś kłótnia, zawsze działa jakaś, um, jakaś takie zamieszanie wokół siebie i Wenus w upadku bardzo dobrze potrafi to robić, czyli nie ma oporów przed obelgami w stosunku do drugich osób, nie ma oporów um, wobec tego, żeby kogoś zdyskredytować czy pognębić i tak dalej, tak? Taka jest archetypowa Wenus w Skorpionie, bez w ogóle żadnych aspektów, tak, z innymi planetami. Natomiast jeżeli Wy macie jakiekolwiek aspekty, czy Wenus w Skorpionie, macie Wenus w Skorpionie i macie z innymi planetami aspekty, to wcale ta Wenus w Skorpionie nie musi być taka rozbuchana. Ona może być hamowana przez inne planety albo wręcz przeciwnie, na przykład przez Jowisza, bardzo mocno popychana do przodu i, i bardzo tak, no, no właśnie, taka rozszerzająca swoje, swój wizerunek, swoje wpływy, tak? Te, czy, czy podkreślająca na przykład w niektórych sytuacjach te negatywne, te negatywne cechy. Wenus w Skorpionie oczywiście. No i odrobienie lekcji karmicznej też bohaterka naszego filmu ma, ma w karcie cesarzowej, więc bardzo trudno jej będzie odrobić lekcję karmiczną. Ym, y, ona lekcję karmiczną ma w, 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 w cesarzu, czyli um, zawsze będzie się czuła osobą, która nie zasługuje na dobry związek, albo po prostu będzie, będą takie wzloty i upadki w związkach, albo może również przez to, że nie jest pewna swojej własnej kobiecości, może wchodzić w relacje trójkątowe z mężczyznami, którzy dużo mogą, którzy mają dużo pieniędzy, którzy Mogą ją wypromować i to będzie z wyrachowania, a nie będzie z prawdziwego uczucia, czy wiecie, takiej bezinteresownej bliskości. Tak więc ja myślę, że jeżeli jesteście zainteresowani, o kim ja mówię, to po dacie urodzenia możecie szybko z-, zidentyfikować tą osobę, ale pamiętajcie, że ja tutaj skupiłam się tylko i wyłącznie na tej kwestii, nie omówiłam całego portretu tarotowego, bo y, y, chciałam Wam pokazać, jak można y, tylko poprzez wycinek jakiś od razu określić osobę, motywację tej osoby i oczywiście to może się również Wam przydać, dlatego że jeżeli macie ochotę uzyskać ode mnie analizę portretu tarotowego, tak jak mówiłam, zapraszam Was do opisu, tam jest, tam są informacje, jak możecie to zrobić. Też jakieś Wasze blokady albo przesadzone reakcje. O, niekoniecznie musi mieć to związek z, z cesarzową, może to mieć związek z innymi kartami na różnych pozycjach tego portretu tarotowego. Wtedy możecie świadomie dowiedzieć się ode mnie, w jaki sposób działacie i jakoś skorygować, tak? Pracować nad swoimi automatycznymi reakcjami czy akcjami, które tak naprawdę długofalowo mogą Wam nie przynosić dobrych efektów, a wręcz przeciwnie, może szkodzić. Dziękuję Wam za dzisiaj. Życzę wszystkiego dobrego. Widzimy się na filmach tylko dla wspierających mój kanał. Tam są bardzo fajne bonusy dla Was, coś, czego nie publikuję. No i zapraszam, zachęcam do wspierania kanału.